Witajcie, tu ja Żaneta. Dzisiaj mi przyszła paczka od tej firmy. Dwie duże paczki, bo tu jest jedna, tam mam jeszcze drugą i razem mam osiem rzeczy. Chwilę Wam pokażę, co się znajduje w środku. Tutaj macie kod rabatowy, jak będziecie chcieli coś kupić z tej strony. Zobaczymy, czy ciuchy będą wysokiej jakości i czy będą wyglądać po prostu tak jak na zdjęciach. Dużo tiktokerek promowało tą firmę i nawet jedne spodnie były bardzo popularne na TikToku. Właśnie te i je też e, dostałam. Najpierw otworzymy tą paczkę. Tak wyglądają zapakowane ciuchy. Są one w takich bardzo ładnych foliach. I właśnie to są też te spodnie, o których Wam właśnie mówiłam. Rozmiar S. Jak wyglądają te spodnie na stronie. I uwaga, otwieramy. Uuu, dobra. Prezentują się one tak. Są to takie dresowe spodnie i z nich wystają takie czerwone y, spodenki, bokserki, jakaś piżama, tak to wygląda. I y, ten kolor się właśnie łączy z tym serduszkiem. Po bokach te spodnie mają pięć pasków. Te spodenki oczywiście są tutaj wszyte, nie są oddzielnie. Jest bardzo duży hype na te spodnie, więc stwierdziłam, że sobie je wezmę i zobaczymy, czy mi będą one pasować. Te spodnie e, będą fajnie wyglądać chyba do każdego koloru topu. Zobaczcie, można czarny założyć, będzie pasować do tej kratki, czerwony, szary, no dużo opcji do tych spodni pasuje. Od razu mówię, że mam metr siedemdziesiąt jeden i te spodnie mają rozmiar S. Od razu będziecie mogli sobie zmierzyć, jaki wy macie wzrost i jak na was się one będą układać, czy będą za krótkie, czy za długie. Wyglądają one tak, są one tutaj na dole takie bardzo szerokie. Możemy je też wziąć tak wyżej i tak są długościowo idealne, jak na mój wzrost. Nawet jak je wezmę na samą górę, to są idealnie, ale je raczej się powinno tak nosić. No i jak Wam się też znudzi ten czerwony pasek, to raczej możemy zrobić coś takiego. I tutaj, o. I zobaczcie, i macie zwykłe dresy tak to.
Mi się bardzo podobają te spodnie, są takie inne. Były jeszcze inne kolorystyki, zielono-czarne chyba i całe czarno-białe. Ale te mi się chyba najbardziej spodobały. Otwieramy kolejną paczkę. Tutaj, jak widzicie już przez folię, to są dresy z różowymi kokardkami. Podoba mi się bardzo ta strona, bo tu są takie inne te ciuchy i są bardzo wysokiej jakości, jak widzicie w sumie. Te dresy mają ten sam znaczek tutaj, ten znaczek w ogóle mi się bardzo podoba. Ale taki y, tylko w kolorze różowym. Tutaj mamy taką koronkę, teraz koronka jest bardzo modna. I y, różowy, taki pastelowy kolor też jest teraz modny. I tutaj właśnie jest połączenie tego wszystkiego w takim e, dresie. Jest on z takimi szerokimi nogawkami i na końcu ma takie sznureczki i z tego chyba się robi kokardkę, więc zrobimy tutaj kokardki, bo raczej nie powinno to tak wywiewać. Chyba na stronie były kokardki zrobione, więc to zawiążę. Prezentuje się to tak. Bardzo ładne, takie dziewczęce dresy. Mimo że dresy, to możecie i tak wyglądać bardzo kobieco. Są w rozmiarze M. Chciałam takie trochę luźniejsze te spodnie. W tamtych miałam S, a i tak były idealne, jak na mój wzrost. Te zobaczymy, jakie będą. Mi się wydaje, że będą lekko dłuższe, ale to za chwilę zobaczymy. Te dresy się tak prezentują w całości. Robię trzysta sześćdziesiąt. I chyba tą sznurówkę bym wyciągnęła, bo chyba bez tego lepiej wyglądało. Ale z tym też ładnie wygląda. Tak więcej jest na tych spodniach. I podoba mi się bardzo w tej firmie, że oni robią te wszystkie spodnie typowo pod wysokich ludzi. Bo na przykład jak ktoś jest niski, to może sobie je skrócić, a wysoka osoba po prostu sobie nie doszyje tych spodni. One mają też sto procent bawełny. Bardzo mi się one podobają. No, na polskich stronach albo w takich sieciówkach ciężko znaleźć tego typu rzeczy. Stronę bardzo polecam, jeśli chcecie coś innego sobie zamówić. Tak wyglądają te spodnie z bliska i myślę, że są warte naprawdę swojej ceny. Jeśli ktoś by był ciekawy, to od spodu te spodnie wyglądają tak, czyli nie są typowo na zimę, tylko w lato też możecie je zakładać. Następna rzecz i teraz widzę, że tu będzie bluza, czyli coś innego.
I jest ona cała czarna. Bardzo ładnie zapakowane są te rzeczy, naprawdę. W ogóle te metki są takie twarde i widać, że jest to wszystko starannie zrobione. Ta bluza ma rozmiar M. Bo oni i tak wysyłają w miarę oversize te ciuchy, więc stwierdziłam, że nie będę brała L-ki, bo jak zamawiam na przykład na AliExpress czy coś, no to zawsze biorę L-kę, X L-kę, bo tam są mniejsze te rozmiary, a tutaj idealnie Wam wysyłają. I macie też napisane na stronie wszystkie wymiary czy coś, więc to jest też fajne. Bluza z przodu ma takie dwie gwiazdeczki i one są takie misiowe, nie wiem, czy widać. I tutaj jest napisana e, nazwa tej firmy. I z tyłu mamy taką dużą gwiazdę też misiową. No nie wiedziałam, że to takie będzie, ale fajna taka. Nie mam czarnej bluzy. Takiej ładnej. Ta mi się przyda. Nie ma pod spodem żadnego polarka ani nic. Wygląda na tak. Tak się prezentuje ta bluza. Taka zwyczajna, jeśli chcecie zwyczajną bluzę sobie kupić, to ta naprawdę fajnie się układa. Bardzo ładnie pachną w ogóle te ciuchy. I z tyłu ma tą gwiazdkę. I kaptur wygląda tak. Następna rzecz i tutaj tą rzecz zamówiłam w rozmiarze większym, ponieważ dżinsy z tej strony akurat są yy, krótsze, bardziej na niskie osoby. Yy, I jest to rozmiar trzydzieści dwa. Tutaj te spodnie wyglądają tak, wyglądają one pięknie w kamerze. I mają oczywiście to serduszko, co w każdych spodniach. I tutaj mamy też taki sznureczek z diamentami. Go możemy zawsze ściągnąć, jeśli Wam się nie podoba. I w całości one się prezentują tak. Mega się świecą. W tych spodniach akurat dobrze, że jest ten pasek, bo są one w pasie lekko za duże, ale yy, długościowo są idealne, dlatego jak macie metr siedemdziesiąt jeden, to właśnie chyba takie rozmiary musicie sobie zamawiać, albo o jeden może mniejsze. Ściągnę ten pasek, zobaczymy, jak to będzie bez paska się prezentowało. Paska się te spodnie tak prezentują, chyba o wiele lepiej wyglądają, ale aż tak w sumie nie spadają. Po prostu muszę je bardzo nisko nosić. A to też nie wygląda w sumie tak źle, bo teraz jest tak modnie. Mogę też y, po prostu chodzić tak, jak teraz jestem ubrana, czyli że spodenki pod spodem i na górze czarny top i na to te spodnie.
Fajnie to wygląda. Fajnie jak e, są wakacje i świeci słońce, no to naprawdę. Albo jak jest ciemno i ktoś włączy flesza, to też te spodnie się tak fajnie świecą. Są po prostu takie inne. Tutaj y, obok diamencika jest dosłownie diamencik. Wszędzie tu są diamenciki. Następna będzie bluza. Teraz ten wzorek jest naprawdę bardzo modny. Mam nawet e, z tym wzorkiem spodnie. I ta bluza wygląda tak. Tutaj są takie liści i drzewa różne. Nie wiem, czy mi będzie ta bluza pasowała do twarzy, ale jeśli Wam się podobają takie rzeczy, to naprawdę polecam. Ma ona rozmiar M. Wygląda ona tak. Bardzo ładnie się układa, jest bardzo fajnego materiału. Do jakiejś kamizelki czy coś, na jakieś wakacje czy coś można fajnie sobie z jakimiś szerokimi spodniami zrobić outfit. Mm, z kapturem wygląda tak. Nie wiem, czy ona tak do mnie pasuje, bo mam brązowe włosy. Mi się wydaje, że bardziej do blondynek takie bluzy pasują. Dobra, otwieramy następną rzecz i tutaj mamy taką bluzę. Tutaj ta bluza ma takie białe koraliki. Bardzo ładna, taka inna. Zazwyczaj jak robią bluzy, to są one w diamenciki czy coś, a to jest właśnie w takie koraliki. Ona ma zapinanie tu od góry i od dołu. Ma tutaj kieszenie wszyte i jest to rozmiar L, więc mi się wydaje, że będzie trochę za duża. Ale zobaczymy. Bo takie e, duże bluzy też są fajne. No, tak jak mówiłam, tutaj e, wszystkie ciuchy robią oversize, więc lepiej sobie zamówić tą M-kę zamiast L-ki. Ale te większe też nie wyglądają tak źle. Napiszcie w komentarzu, czy mi pasuje ta bluza. E, I jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu kolczyki. Zobaczymy, kto ogląda moje filmy do końca. Mogę sobie też tę bluzę tak odpiąć. Też fajnie wygląda. Następna rzecz e, jest w rozmiarze X L. Jest to, jak widzicie tutaj przez folię, bluza szara.
Wygląda ona tak. Tu jest napisana firma na środku i są tu jakieś znaki drogowe. Bardzo fajna y, bluza dla fanatyków aut. Przymierzę ją i zobaczymy, jak będę się w niej prezentować. Ojeju, zastanawiałam się w ogóle, czy ją brać, ale jest naprawdę piękna. Ma bardzo duży rozmiar, ale y, bardzo fajnie to wygląda. Ojeju, to chyba będzie teraz moja ulubiona bluza. Możecie ocenić w komentarzu, co o niej sądzicie. Mi się wydaje, że jest naprawdę spoko. Ma tutaj <clears throat> na rękawach takie tutaj ślaczki. I kaptur wygląda tak. Tutaj będą następnie spodnie podobne do tych, co były wcześniej, bo one też będą z diamencikami. Tylko tych diamentów tutaj nie będzie aż tak dużo, tylko no ich będzie mniej. Wyglądają one tak. One po prostu, yy, i tutaj mają oczywiście to serduszko, co w każdych spodniach. One po prostu w niektórych miejscach mają takie grubsze te diamenty, a w niektórych takie bardzo malutkie. I te chyba mi się bardziej podobają, bo tamte są bardziej takie nawalone, a tutaj jest jednak tych diamencików mniej i nie są takie przesadzone. Przymierzę je i e, sami ocenicie, jak wyglądają. Są one w mniejszym rozmiarze, bo jest to rozmiar dwadzieścia osiem. Wyglądają one tak. dwadzieścia osiem. Wcześniej Wam mówiłam, żebyście sobie wzięli mniejszy rozmiar. Jeśli lubicie takie spodnie, co ja mam teraz i jesteście w moim wzroście, takie, że idealnie dosłownie z długością, to możecie takie rozmiary zamawiać. Mi się bardziej podobają spodnie, jak są lekko dłuższe, ale te też są fajne. Bardzo w ogóle w tej firmie mi się podoba odcień wszystkich jeansów, bo on jest taki idealny. Zobaczcie. Taki idealny jeans, nie jest jakiś taki za jasny, za ciemny, tylko właśnie taki idealny, taki mi się najbardziej podoba. I ostatnia, dziesiąta rzecz. Kurtkę, ona ma w rozmiarze M. I wygląda ona tak. U, jak chcecie sobie kupić skórzaną kurtkę, to ta jest naprawdę bardzo ładna. Zobaczymy, jak się układa. I ma ona na dole taki ściągacz i kieszenie. I ta kurtka ma tutaj takie lekko brązowe odcienie.
Tak się ona na mnie prezentuje. Jest taka elegancka, do jakiejś spódniczki czy coś. I tutaj ma taką przypinkę, bardzo ładną. I z tyłu ta kurtka nic nie ma. No i co? Bardzo polecam, jeśli chcecie sobie kupić skórzaną kurtkę. Tutaj macie moich ostatnich subskryberów, także polecam subskrybować, możecie też mnie wspierać. Na dole macie taką ikonkę do wspierania. Bardzo Wam tak to dziękuję, to mnie też motywuje do nagrywania. Dobra, to już jest koniec odcinka. Jeśli Wam się podobał, możecie dać łapkę w górę i subskrypcję. Ja się z Wami żegnam. Pa, pa!